Oto kolejny raport z bycia w Hongkongu. Dzisiaj zabiorę Was w miejsca, które mnie zafascynowały i wywołały uśmiech na mojej twarzy. Już nie mogę się doczekać, żeby Wam je pokazać. Wybieram się właśnie do Sino Center, które jest centrum handlowym z grami, elektroniką i wszystkimi rzeczami, które są cool. I ten dzień był okropny, zgubiłam moją kartę studencką, a na dworze strasznie pada, więc let's have some fun! Let's go! To się nam może przydać. Okej, dojechałam do Mongkoku. Problem jest taki, że nie mam internetu i nie mam pojęcia, gdzie jestem. Chodziłam po Mongkoku przez około pół godziny i próbowałam znaleźć Sino Center moim szóstym zmysłem, co w końcu mi się udało, co szczerze mówiąc bardzo mnie zaskoczyło. W Sino Center były dosłownie miliony rzeczy i czułam, że mogłabym się nimi bardzo podniecać, gdybym miała jakąkolwiek wiedzę z zakresu gier, komiksów czy innych przedmiotów, których nie potrafię sklasyfikować, ale postanowiłam, że i tak wczuję się w klimat. What? Hello Kitty Golden Cards? What? Classic Ryan? Buzz Astral? No way! To jest totalny scam, jakby. Dla potwierdzenia postanowiłam zagrać jeszcze raz. I tak, potwierdzam, to był scam. W Tsim Sha Tsui, ukryte na trzecim piętrze w jednym z budynków, znajduje się kocia kawiarnia, którą odwiedziłam dość późnym wieczorem i mój dzień wskoczył na kolejny poziom. W kawiarni można kupić kocie przekąski, a kto ma przekąski, ten ma władzę, bo wszystkie koty są jego.
Było tam też dużo gier planszowych, które można grać, jeżeli ma się z kim. W Cat's Tea House płaci się za czas, który się w nim spędziło, a w cenie dostaje się napój w uroczym kubeczku. Zabiorę Was dzisiaj do Kowloon Walled City, miejsca o niezwykle ciekawej historii. Jeszcze 30 lat temu znajdowała się tam wyjęta spod prawa dzielnica. W latach 50., 60. i 70. Kowloon Walled City było kontrolowane przez chińską mafię i słynęło z prostytucji, handlu narkotykami i hazardu, więc nawet policja nie zaglądała tam zbyt często, bo jeżeli raz wszedłeś do Kowloon Walled City, bardzo prawdopodobne, że mogłeś już z niego nie wrócić. W latach 80. rząd postanowił stawić czoła sytuacji, która miała miejsce w Kowloon Walled City i w 94 cała dzielnica została całkowicie zrównana z ziemią. I obecnie znajduje się tam park, do którego właśnie jadę. Jestem bardzo ciekawa, czy zostały tam jakiekolwiek ślady po starych budynkach i całej dzielnicy. Oprócz tego Kowloon City nazywany jest małą Tajlandią, bo znajduje się tam dużo tajskiego jedzenia i restauracji, więc zabieram Was dzisiaj na obiad. Let's go! Wow, to jest zupełnie inaczej niż się spodziewałam. Jakby definicja parku w Hongkongu jest zupełnie inna niż definicja parku gdziekolwiek indziej. Zupełnie nie ma śladów, że jeszcze 30 lat temu wszędzie tutaj naokoło były ogromne budynki i był zupełny chaos i mieszkało 50 tysięcy ludzi. Jestem zachwycona.
Faktycznie nie było tutaj żadnych sieci, ani wody, ani elektryczności, więc wszystko było stworzone przez ludzi, którzy tutaj mieszkali. Istniało tu coś takiego nawet jak ulica dentystów, w której znajdowało się setki dentystów, głównie nielicencjonowanych, ponieważ podatki tutaj nie obowiązywały, ludzie zakładali mnóstwo małych biznesów i fabryk. To jest przepyszne, to jest jedna z najlepszych rzeczy, którą tutaj jadłam. Do Flower Market zabrała mnie moja współlokatorka Jain, która przychodzi tam co tydzień, żeby kupować inny rodzaj kwiatów. Jain kupiła kwiat lotosu, a ja postanowiłam kupić fioletowe lilie wodne, które wcześniej widziałam w pokoju Jain. Lilie, które kupiłam, były przepiękne i miały zapach jabłek. Poza tym codziennie rano otwierały swoje wszystkie płatki, a wieczorem dosłownie chodziły ze mną spać i zamykały się z powrotem. Obok znajdowały się targi ptaków, a raczej ptasie więzienie. Jeżeli podobał Wam się ten filmik i chcecie śledzić moje dalsze przygody w Hongkongu, subskrybujcie, mam Wam jeszcze sporo do pokazania.